Tak, to duże pudło to jest solarka i ona ma wielkość sześćdziesiąt na czterdzieści. To jest największy typ aparatu, który kiedykolwiek zbudowałem. Zainstalowana jest tutaj dziurka wielkości zero przecinek siedem milimetra, a stworzona jest z dwóch, to są złączone dwa takie, takie skrzynki na jakieś takie kable, czy na jakieś takie... O właśnie, jedna jest, denko jest tu, a druga jest tu. I trzeba to teraz rozciąć. Trzeba ją rozciąć na pół i wyciągnąć papier. Aha, jeszcze tu taki myk zrobiłem, że wystaje tutaj sznureczek. Ten sznureczek jest po to, że jeżeli by mi się tam dostała woda, bo otworek jest dość duży, zero przecinek siedem milimetra to jest duży otworek, to miał być taki drenaż i miała tędy właśnie woda wyciekać z puszki. Ale nie wiem, czy się dostała, chyba się nie dostała woda. Ale im większa puszka, tym większa moja ciekawość. Dlatego otwieramy. W puszce jest sucho. Zdjęcie ostre. Tylko nie pamiętam, jaki to był papier. Chcę sprawdzić, jaki to był papier użyty. Kodabrome dwa R C. Piękny, jest piękny, nie mogę się napatrzyć. Naprawdę jest bardzo ostry. No i teraz tylko powstaje problem, jak to dziadostwo, taki wielki arkusz zeskanować. Nie mam takiego wielkiego skaneru, więc trzeba będzie to albo pociąć i poskanować każdy fragment oddzielnie na cztery części i później to złączyć w programie, lub udać się do zakładu, który mi to zeskanuje. Ale raczej nie udam się do zakładu, bo oni mi to zepsują. Sam chyba sobie to zeskanuję.